Siema, widzę tutaj Ewol. Dzisiaj trochę porozmawiamy sobie o komendach. Dokładnie. Zapraszam do oglądania jednej z fajniejszych komend, które w zasadzie są w Minecrafcie. Możecie dzięki temu robić specjalne eventy na serwerach. Dzisiaj porozmawiamy sobie o komendzie bossbar. Więc tak, widzowie. Ogólnie komenda pozwala nam ustawić ten taki pasek, co jest tutaj. Dzisiaj jesteśmy na moim drugim koncie i żeby stworzyć customowy bossbar, wpisujemy bossbar add i wpisujemy sobie na przykład, wpisujemy sobie tu na przykład teraz w tym bossbarze wpisujemy sobie na przykład, poczekajcie, dajmy na to Glorious. Teraz po wpisaniu nazwy naszego bossbara musimy wpisać takie dwie kreski u góry i wpisujemy na przykład le albo po prostu Glorious, to co mieliśmy wcześniej. Po stworzeniu czegoś takiego mamy utworzony niestandardowy pasek bossa Glorious. Gdy już stworzymy sobie coś takiego i wyświetli nam się to, musimy zrobić ukośnik boss bar set i podpowiada nam się nasz boss bar Minecraft Glorious. Możemy sobie dać players L2 Ewol albo swój nick po prostu. To jest jakby to, jakim graczom się to wyświetla. Coś takiego. Jakim graczom wyświetlać ma się ten bossbar. Gdy klikniemy Enter, mamy już pasek na górze Glorious. Ale to nie wszystko, ponieważ w naszym pięknym Na naszym pięknym testowym świecie mamy ten bossbar tam na górze. I jak go tam mamy, to teraz wpisujemy, jeżeli on jest taki słaby, bo jest taki mało kolorowy, biały, taki nieładny, to żeby to zmienić, wpisujemy bossbar set glorious color i możemy teraz na przykład zmienić sobie na, nie wiem, zielone. Mamy zielony ten bossbar. I teraz wpisujemy ukośnik bossbar set Minecraft Glorious value, mamy value i wpisujemy na przykład 100, to jest maksymalne, że cały ten pasek jest zapełniony na górze. To ja wpiszę sobie na przykład 75 i mam zapełniony do 75% ten pasek. Ale jeżeli chcecie, to zapełnię na 100, wygląda on wtedy tak bardzo ładnie. Świeci się tam tutaj na górze. Tym oto sposobem ogarnęliśmy mniej więcej komendę Glorious. Ma ona jeszcze, w sensie nie Glorious, tylko bossbar. Ma ona jeszcze sporo różnych innych funkcji. No tak, posiada ona wiele customowych funkcji. Możecie sobie ustawiać ten bossbar na ile procent chcecie. I w zasadzie to by było na tyle z dzisiejszego poradnika. Jeżeli chcecie jeszcze wytłumaczenie jakichś innych prostych komend, to możecie napisać w komentarzu. Jeżeli nauczyliście się obsługiwać teraz komendę bossbar i wiecie, co ona robi, możecie podzielić się, jaki bossbar stworzyliście w komentarzu. A ja już kończę ten odcinek. Nara.